Pierwsza połowa, myślę, że zdecydowana przewaga Bielska. Gdzieś nie do końca wyszliśmy z szatni. Te swoje założenia jakieś tam taktyczne, dobrze tego nie realizowaliśmy. Mieliśmy też swoje problemy w tygodniu, choroby, kontuzje. Natomiast gdzieś w przerwie powiedzieliśmy sobie parę słów, ale też to nie były gdzieś tam krzyki, tylko bardziej spokojnie, bo 0-0 było do przerwy, więc cały czas byliśmy w grze. Parę zmian dokonałem w ustawieniu, cofnąłem Grzybowskiego do środka, dałem Stecia do środka, żeby i Brokowskiego i Dycewicza na boki, żeby gdzieś ten przód był bardziej dynamiczny. I to przyniosło skutki. Wygraliśmy 2-0, myślę, że druga połowa była już lepsza w naszym wykonaniu i pod nasze dyktando. Druga bramka, myślę, że już jakby zaważyła o losach meczu, gdzie już Tur nie mógł się podnieść.
No niestety kolejny mecz bez zdobyczy punktowej. Dwie różne połowy. Pierwsza moim zdaniem bardzo dobra. Mieliśmy cztery klarowne sytuacje. Szkoda, że nie było konkretów i nie skończyło się które z tych sytuacji bramką. Mieliśmy przewagę optyczną i fajnie chłopaki byli naładowani. Zaś druga połowa, no myślę, że niepotrzebny błąd indywidualny w środku pola, brak asekuracji, ciężko było przejść już do fazy obrony i stracona bramka na 1-0 i myślę, że z chłopaków zeszło powietrze. Szukaliśmy jakiegoś konkretu, a tu się okazuje, że Tomek Poremski oddaje strzał życia po stałym fragmencie gry, po rzucie rożnym i już wtedy naprawdę ciężko było się podnieść. Więc gratuluję drużynie gości za to, że byli konkretniejsi. Nam czegoś zabrakło, na pewno jakichś tam konkretów i będziemy szukać punktów w następnym meczu. Dziękuję.